Ale te panie są takie nieubrane do końca. Matko jedyna! Co to... Nie no, czy ktoś wysłał mi poważnie... Poczekajcie, kliknę cokolwiek, bo to nie ma znaczenia. Co to są za aktorki? Bo ja nie wiem, czy ja mogę takie ten... Ale... No... Bo to jest... Nie, trochę, no. Muzyczka w tle. Niech sobie wilki lecą. Czy ja mogę to... Nawet trzeba? Ale te panie są takie nieubrane do końca. Matko jedyna! Co to... Nie no, czy ktoś wysłał mi poważnie...
Kurwę jebane.